Witam Państwa na kanale Podziemna T V, na którym otwarcie mówię o zakłamaniu i hipokryzji polityków oraz mediów w najważniejszych dla naszego kraju sprawach. Jednocześnie staram się pokazać Państwu prawdę na temat funkcjonowania naszego państwa. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu kilka faktów na temat unijnych dotacji i porównać te fakty z propagandowym przekazem, jaki jest tam serwowany na ten temat. Z pewnością kojarzycie Państwo serię spotów propagandowych na temat dotacji unijnych, z których każdy kończy się w ten sposób.
Fundusze europejskie. Każdy korzysta, nie każdy widzi.
Każdy korzysta, nie każdy widzi. Ja bym chciał tylko wiedzieć, gdzie, czemu ten spot jest ucięty w połowie. Gdzie się podziała jego druga część, dotycząca tego samego, druga strona tego samego medalu, która by się kończyła nikt nie widzi, a każdy płaci. Szanowni Państwo, przecież nasze relacje finansowe z Unią Europejską są takie, że Unia Europejska przekazuje Polsce część pieniędzy, jakieś pieniądze w ramach tak zwanych dotacji unijnych, ale i w tym samym czasie Polska przekazuje do Unii Europejskiej pieniądze w postaci składki członkowskiej. Jak można mówić o jednym z pominięciem drugiego? Wyobrażacie sobie Państwo, że ktoś Wam daje banknot stuzłotowy, każe sobie wydać resztę pięćdziesiąt złotych, ale wszystkim wokół powtarza, że dał Wam sto złotych, że zapłacił Wam za coś sto złotych? Przecież to jest najnormalniejsze w świecie kłamstwo i oszustwo. Pamiętacie Państwo spoty informacyjne, propagandowe, jakie nam puszczono w telewizji, kiedy się decydował budżet unijny?
Właśnie zaczynamy batalię o nowy budżet Unii, w tym pieniądze dla Polski na kolejne siedem lat.
Chodzi o miliardy, nawet o trzysta miliardów złotych.
Jak można mówić o tym, że Polska w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego dostanie na przykład trzysta miliardów złotych i pominąć milczeniem fakt, że w tym samym czasie zapłaci Unii z tytułu składek około stu dwudziestu miliardów złotych co najmniej? Przecież to oczywiście oznacza, że dostaniemy z Unii maksymalnie przez ten czas sto osiemdziesiąt miliardów złotych, a nie trzysta. No ludzie, to, to się, <laughs> jak mówi Max Kolonko, to się nie dodaje, dosłownie. Dajecie Państwo komuś pięćdziesiąt złotych, dostajecie reszty dwadzieścia, to znaczy, że przekazaliście tej osobie trzydzieści złotych. Koniec, kropka. Nie można tego inaczej przedstawić, bo każda inna informacja jest po prostu nieprawdziwa, jest kłamstwem. Natomiast cała medialna i polityczna propaganda w takim przypadku wszystkim wciskałaby kit, że Państwo zapłaciliście pięćdziesiąt złotych, co byłoby oczywiście nieprawdą. I tak dokładnie tak samo jest w przypadku dotacji unijnych. Posługują się tylko i wyłącznie kwotami, które Unia nam przekazuje, zupełnie przemilczając kwoty, które my Unii, nazwijmy to, wydajemy resztę, tak? To po pierwsze. Po drugie, jaka jest, proszę Państwa, różnica między dotacją unijną a składką, którą my musimy zapłacić? Różnica jest taka, że składkę unijną zapłacimy na pewno. I jest to minimalna kwota, jaką zapłacimy, dlatego że przeważnie składki, kiedy budżet Unii jest nowelizowany czy aktualizowany w ciągu potem tych lat, to składka wyłącznie może tylko wzrosnąć, czego już mieliśmy ostatnie przykłady. Po drugie, oprócz składek Polska płaci Unii również różnego rodzaju kary, I to wcale nie rzadko. Krótko mówiąc, składka unijna jest to minimalna kwota, jaką my na pewno zapłacimy do Unii Europejskiej. Oddamy te pieniądze Unii Europejskiej. Natomiast unijne dotacje zupełnie odwrotnie. Jest to kwota, pewna kwota zarezerwowana dla nas, maksymalna kwota, jaką możemy dostać, jeśli spełnimy pewne warunki. I dobrze Państwo prawdopodobnie kojarzycie już i, i, i pamiętacie takie informacje, że wykorzystanie składek unijnych nigdy nie jest na poziomie stu procent. Nie korzystamy z wszystkich tych pieniędzy, które Unia przeznacza, niejako rezerwuje dla nas, po prostu z, z przyczyn proceduralnych. Najsensowniejszy dokument, jaki udało mi się znaleźć w internecie ze stron rządowych, to jest zestawienie transferów finansowych między Unią Europejską a Polską od początku naszego członkostwa. Jeśli od całej tej kwoty osiemdziesięciu ośmiu miliardów ponad odejmiemy sobie te transfery sprzed dwa tysiące siódmego roku, to wyjdzie nam liczba siedemdziesięciu siedmiu miliardów euro. A przypomnę Państwu, że obiecana y, kwota naszych dotacji w tym okresie wynosiła dziewięćdziesiąt pięć miliardów euro. Po drugie, oczywiście to, co mówiłem na samym początku, od transferów Unii Europejskiej do Polski trzeba odjąć transfery z Polski do Unii Europejskiej, żeby poznać rzeczywistą kwotę, jaka w tym czasie wpłynęła z Unii do Polski tak naprawdę. Saldo rozliczeń między Polską, Rzeczpospolitą Polską a Unią Europejską za cały okres, przypominam, naszego, naszego członkostwa w Unii to jest pięćdziesiąt osiem miliardów euro na naszą korzyść. Dla prostoty obliczeń przyjmijmy sześćdziesiąt miliardów euro. Proszę Państwa, czy to dużo, czy mało? Yy, sześćdziesiąt miliardów euro razy cztery pi razy drzwi to jest dwieście czterdzieści miliardy złotych. Takie jest rzeczywiste saldo rozliczeń z Unią Europejską od początku naszego członkostwa, od maja dwa tysiące czwartego roku. Proszę Państwa, dla porównania w tym samym okresie, przypominam, dwieście czterdzieści miliardów złotych wpłynęło do nas z Unii, natomiast w tym samym okresie Polska przez głupotę naszych rządzących i zadłużanie państwa w tym samym okresie wydała na obsługę zadłużenia, czyli na coroczne spłaty zadłużenia publicznego ponad trzysta dziesięć miliardów złotych. Krótko mówiąc, pieniądze, które trafiły do nas z Unii Europejskiej przez cały okres naszego członkostwa, nie pokryły nawet spłaty długów Rzeczpospolitej Polskiej pozaciąganych przez nasze chciwe władze. Reasumując, proszę Państwa, chciwość i głupota naszej władzy doprowadziła do tego, że my corocznie spłacamy więcej długów, niż dostajemy pieniędzy z Unii Europejskiej tak naprawdę. I to jest tak wersja bardzo optymistyczna, proszę Państwa, i naciągana, dlatego że nikt nie liczy kosztów, które musimy ponieść na, że tak powiem, przywiezienie tych pieniędzy z Unii Europejskiej. Koszty obsługi dotacji unijnych są niebotyczne i nikt tego nie podaje do publicznej wiadomości. Ja znalazłem tylko jeden taki artykuł chyba w sieci, Człowieka, który spróbował ten temat ugryźć. Mogę Państwu polecić wpisać w wyszukiwarkę prawda i fałsz o dotacjach. Na pierwszym miejscu powinien ten artykuł pana Cukiernika wyskoczyć. Autorowi temu artykułu wyszło z szacunków i z obliczeń, i z informacji, jakie miał, że Polska de facto dopłaca. Ponosimy większe koszty obsługi unijnych dotacji niż, niż tych pieniędzy w rzeczywistości do nas spływa. To tak jakby na Państwa czekała walizka z milionem złotych gdzieś na drugim końcu świata, ale koszt dotarcia do niej, znalezienia i przetransportowania do Polski byłby większy niż milion złotych. To się oczywiście nikomu nie będzie opłacało, bo wyda więcej niż przywiezie, tylko na tym straci. Ja tych danych z tego artykułu nie potrafię zweryfikować. Nie mam informacji, nie mam dojścia do takich, do sprawdzenia, czy one są rzetelne, czy nie. Natomiast nie chodzi o same liczby, bo być może Polska dopłaca, być może na tym wychodzimy na plusie minimalnie. To jest mniej istotne. Ale chodzi o to, że ten artykuł bardzo rzetelnie zwraca uwagę w ogóle na problemy i koszty, o których nikt publicznie nie mówi. Także z tego względu polecam Państwu ten artykuł, ale dla spokoju sumienia nawet na razie o tym zapomnijmy. Uwierzmy i uznajmy dobrodusznie i optymistycznie, że rzeczywiście ileś miliardów euro czy złotych Polska dostała w ciągu ostatnich siedmiu lat i też dostanie w ciągu najbliższych siedmiu lat. Proszę Państwa, czy Państwo myślicie, że Unia Europejska daje nam te pieniądze w prezencie, bezinteresownie? Bo moim zdaniem, proszę Państwa, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Unia nam tych pieniędzy wcale nie daje, tylko za te pieniądze kupuje od nas, proszę Państwa, naszą suwerenność jako państwa. Przecież to jest, to nie jest tajna informacja, to jest jawne, że w polskie prawo musi być dostosowane do Unii Europejskiej, do prawa unijnego. Krótko mówiąc, i że dyrektywy Komisji Europejskiej mają w Polsce wiążące znaczenie. Rola naszego parlamentu polega tylko na tym, żeby przetłumaczyć dyrektywy unijne na język polski. Prawo w naszym kraju de facto stanowi dziś Komisja Europejska. Unijne dotacje to zapłata za naszą podległość. Komisja Europejska mówi nam, ile możemy produkować mleka, a jak przekroczymy, to kara. Komisja Europejska mówi nam, ile możemy produkować dwutlenku węgla, podczas kiedy węgiel jest głównym surowcem energetycznym w Polsce i tak dalej. Krótko mówiąc, proszę Państwa, jeżeli chcemy spojrzeć prawdzie w oczy i wyjść z hipokryzji, przestać być hipokrytami, to należy otwarcie powiedzieć sobie, że za dotacje unijne Polska sprzedała swoją niepodległość. To, o co walczyli, za co umierali, przelewali krew nasi przodkowie kiedyś, myśmy dzisiaj rękami naszych samozwańczych tak naprawdę przedstawicieli sprzedali za pieniądze. I proszę sobie nie dać wmówić, że myśmy o tym, my w sensie ludzie społeczeństwa o tym zdecydowaliśmy, kiedy w referendum głosowaliśmy za przystąpieniem do Unii Europejskiej. Proszę Państwa, nikt z nas, każdy Polak, który głosował za przystąpieniem do Unii Europejskiej, jestem o tym święcie przekonany, głosował za swobodą podróżowania po Unii Europejskiej bez konieczności robienia paszportu, czy też stempel, stempel, podbijania stempelków na granicy, za swobodą handlu, czyli przepływu towarów i za swobodą pracy w Unii Europejskiej. Za tym to, żeśmy przegłosowali w referendum akcesyjnym do Unii Europejskiej, a nie to, że będziemy krajem podległym Brukseli, który swoją niepodległość sprzeda za dotacje. W to zostaliśmy wmanewrowani. I nie dajmy sobie wmówić, że to Polacy chcieli być w takiej Unii Europejskiej, bo Polacy głosowali za zupełnie czymś innym. Za niepodległym państwem polskim w Europie, gdzie Polak może swobodnie podróżować, handlować i pracować w całej Unii Europejskiej. Podsumowując to wszystko, co powiedziałem, proszę Państwa, i przepraszam z góry za to obrazowe porównanie, a to jest tak, jak byłby sobie stary, obleśny dziad w Brukseli i młoda polska dziewczyna. I ten stary dziad ma na nią ochotę, ale nie przystoi w cywilizowanym świecie zaciągnąć jej na siłę do swojego haremu, więc oferuje jej zapłatę za to, że będzie mu podległa, że będzie mu się oddawać. Ale tą zapłatę może wydać tylko na to, na co ten obleśny dziad jej pozwoli. Przepraszam jeszcze raz za to brutalne porównanie, ale mówiąc wprost, mniej więcej tak wygląda nasza sytuacja w tej chwili. Sprzedaliśmy swoją niepodległość za pieniądze, które możemy wydać tylko na to, na co nam Bruksela zezwoli je wydać. I na koniec, proszę Państwa, chcę wrócić jeszcze do tematu yy, podatków, których nie płacą urzędnicy i nie płaci sfera budżetowa oczywiście. Yy, urzędnicy żyją z podatków. Proszę Państwa, napisał do mnie komentarz yy, pewien żołnierz, który jest od piętnastu lat jest żołnierzem człowiek. I dosyć rozżalony napisał komentarz, pytając, czy należy zatem traktować wszystkich otrzymujących wynagrodzenie ze Skarbu Państwa jako darmozjadów. Proszę Państwa, absolutnie nie. Ja nic takiego nie powiedziałem i naprawdę jestem troszkę przerażony, skąd takie nieporozumienia się biorą. Proszę Państwa, jedni wpłacają pieniądze do Skarbu Państwa i to są faktycznie podatnicy, a inni dostają na przykład wynagrodzenie ze Skarbu Państwa. Nie ma w tym nic złego, w tym samym procederze, ani nie czyni jeszcze to nikogo darmozjadem. Tak, tak wygląda z punktu finansowych przepływów państwo. Nie ma w tym nic złego. To tak jakbym powiedział, jeżeli powiem, że za przejazd taksówką płaci pasażer, a taksówkarz dostaje te pieniądze, to nie mówię, że któryś z nich jest darmozjadem przecież, tylko stwierdzam oczywisty fakt, kto komu w tej sytuacji płaci. I tak samo jest z państwem. To podatnicy, obywatele płacą podatki na pensje dla aparatu państwa, dla żołnierzy, policji i urzędników. Nie ma w tym absolutnie nic złego i nie czyni to nikogo darmozjadem. Darmozjadem można być zarówno za prywatne pieniądze, jak i za państwowe pieniądze. To nie zupełnie nie od tego zależy. Natomiast chodzi tylko o to, żebyśmy zrozumieli, kto rzeczywiście komu płaci i nie dali się oszukiwać. Zatem odpowiadając jakby na pytanie tego człowieka, tego żołnierza w tym komentarzu, należy wszystkich, którzy otrzymują wynagrodzenie ze Skarbu Państwa, należy traktować jako otrzymujących wynagrodzenie ze Skarbu Państwa.
a nie wpłacających do niego, po prostu. To jest aż tak proste, aż tak oczywiste. Po to podatnicy płacą podatki, żeby żołnierz z tych podatków mógł dostać wynagrodzenie za swoją ciężką służbę. I w tym sensie żołnierz oczywiście nie płaci podatków, tylko dostaje jako wynagrodzenie, żyje z podatków. Nie ma w tym absolutnie nic złego, ani nie czyni, broń Boże, żołnierza darmozjadem. Natomiast ja zwracam na tą prostą rzecz Państwa uwagę tylko dlatego, że wszyscy jesteśmy oszukiwani w celu wyłudzenia od nas wszystkich pieniędzy. Żołnierz jest, je, żołnierz jest oszukiwany, że płaci podatki, a tak naprawdę żyje z podatków, a podatnik jest oszukiwany, że państwo płaci żołnierzowi kwoty brutto, a tak naprawdę płaci, płaci żołnierzowi oczywiście kwoty netto. A to wszystko po to, żeby wyłudzić od nas wszystkich tą różnicę między brutto a netto właśnie w sferze budżetowej, bo to są grube miliardy złotych. I dlatego o tym Państwu mówię. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do przekazywania, dzielenia się tymi nagraniami w sieci. One tylko w ten sposób mogą dotrzeć do jak największej liczby ludzi. Dziękuję Państwu bardzo za wsparcie oczywiście i propos wsparcia. Szanowni Państwo, piszecie w komentarzach często, ale nikt się nie obrazi, jak Pan włączy reklamy na swoim kanale, że, że można i tak dalej. Proszę Państwa, nie, to jest dla mnie nie do zaakceptowania. Wyobraźcie sobie Państwo, że taki odcinek jak dzisiaj, kiedy Wam mówię o tym, że w reklamie, za nasze pieniądze zresztą nakręconej propagandowej reklamie o funduszach unijnych, że nie każdy widzi, każdy korzysta, mówię o tym, jaka jest manipulacja, jaka hipokryzja, jakie to jest kłamstwo, a przed moim programem leci na przykład reklama właśnie funduszy europejskich. Jaka byłaby wtedy wiarygodność mojego kanału? Jaka byłaby powaga tego kanału, gdybym mówił Państwu, że w reklamach są kity, ale puszczał do Państwa oko tak naprawdę, bo przed programem moim lecą reklamy. Nie, proszę Państwa, to jest dla mnie nie do zaakceptowania. Ja ten kanał i tak będę robił w miarę możliwości. Państwa się liczba osób chcących wspierać mój kanał jest coraz większa i prędzej czy później wierzę, że będę mógł się skupić tylko na tym. Także spokojnie, wszystko w swoim czasie. Ja absolutnie nie mam ciśnienia, żeby na tym nie wiadomo jakie pieniądze zarabiać. Także reklam nie będzie. To jest moje ostateczne słowo. Liczę na Państwa wyrozumiałość. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.